Cześć, z tej strony Krzysztof, witam Was na naszym kanale. Dzisiaj Wam pokażę mniejszą sakwę z serii ATACAMA, jak ją zamontować i kilka fajnych, przydatnych gadżetów, które Wam się na pewno w podróży przydadzą. Ale od początku lecimy z montażem. Położymy sobie sakwę, czy ona będzie tak, czy tak, to już jest obojętne. Musimy mieć mocowanie. Mamy cztery paski mocujące, yy, które mocujemy do jakichś elementów tutaj naszych, naszego motocykla. Yy, zwróciłbym uwagę na jedną rzecz, bo czasami widziałem, że źle montujecie sakwy, że żeby nie montować sakwy o tu. Tak nie montujemy sakwy, bo ta sakwa tutaj będzie nam się przesuwać. Ona będzie tak, ten, mocujemy ją w ten, ona wtedy nam usztywni, ona się nie będzie przesuwała ani w jedną, ani w drugą stronę. Więc lecimy. Nadwyżki paska chowamy tutaj pod gumkę. To samo z drugiej strony. To samo robimy z drugiej strony. Sakwę mamy zamontowaną. Wtedy ona będzie nam stała, się nie przesuwała stabilnie. Co do odnośnie montażu, to znaczy pakowania tej sakwy. Sakwa jest pakowana od góry, seria nasza ATACAMA jest serią, która jest pakowana od góry, więc tutaj mamy dodatkowe zapięcia. Klamra tutaj możemy sobie coś tu ciągnąć, włożyć. Biała w środku. Chowamy, rolujemy. Samo z drugiej strony. Tutaj te paski mają taką blokadę. Wam przybliżę, zaraz to wam pokażę. I o co chodzi z tą, o co chodzi z tą blokadą? O to chodzi, że, że jak tutaj zepniemy tą sakwę, to żeby ona nam się nie, jakby nie luzowała. Czyli ten element po zapięciu sakwy przesuwamy sobie praktycznie pod, tutaj pod, pod tą klamrę. Wtedy ona spowoduje to, że ta klamra nam się zatrzyma. Wystarczy ją przesuniemy. Widzicie, o co chodzi? O. Przymocujemy. Zaciągamy. Ten elemencik przesuwamy tutaj.
Widzieliście już, jak to zapiąć, jak to otworzyć, zamknąć, jak, do czego to służy. Teraz omówimy następną rzecz przydatną. Jest tu taka rzep. W zestawie z sakwą macie taką saszetkę do kijków do namiotu. Możecie sobie spokojnie tutaj schować kijki, nie możecie pchać do środka z namiotem. Może to być tutaj. Tu sobie ją zaczepiamy i ona sobie sobie siedzi. Dociskamy ją klapką. Mamy tą klapkę. Klapka, tutaj jest nam, jest ona jest regulowana przez ten, ten. Możemy sobie tutaj coś dorzucić, włożyć i docisnąć. Ale mamy też tutaj kieszeń, coś możemy sobie schować. Mamy gumki, w których mam, możemy za coś tutaj sobie też jakiś, nie wiem, ręcznik nawet wysuszyć. Mamy też takie elementy, do których możemy dotroczyć sobie taką sakiewkę. Tutaj przesuwamy przez te po prostu paski. Na zdjęciach będziecie widzieć, jak to wygląda. A jak coś tu przytroczyć, wkładamy, zakładamy, tu mamy trzy paski na ściągnięcie. Specjalnie są koloru szarego, żeby je trochę odróżnić, żeby nam się nie mieszało. I zaciągamy. I mamy tutaj przeciwdeszczówkę. Jak trzeba ją będzie szybko wyciągnąć, wystarczy poluzować. Mamy już ją na, na wierzchu. Co jest fajnego jeszcze w tej sakwie? Sakwa też ma tutaj rączki do noszenia, ale też można ją zarzucić na plecy. Zaraz tutaj odpo-, podłączam wszystko i pokażę Wam, jak łatwo wyciągnąć szelki i zamontować sobie, e, zrobić z tego plecak, żeby sobie go przenieść gdzieś do hotelu. Odpiliśmy już sakwę. Tutaj mamy taki zamek, w którym są schowane właśnie nasze szelki. I to jest taki elemencik. Montujemy. I mamy już tutaj, mamy to pozapinane. I spokojnie możemy sobie wrzucać na plecy.
Polecamy się, trzymajcie się, do zobaczenia gdzieś na trasie. Z niektórymi się widziałem. Cześć.